Dziś chcę dopiąć już całkowicie do końca pewne guziki i zamknąć temat w mojej głowie. No i chciałem też wyjebać z dysku parę gier, które mi zawadzają, bo kończy mi się miejsce na systemowym SSD-ku. Tak więc dziś omówię dwie gry, ale w sposób taki, jaki zapowiadałem w 16 filmie z tej serii. W czwartej odsłonie Nekopary grafika się poprawiła. I nie chodzi tylko o animację, ale też o jakość narysowanych postaci czy pomieszczeń. Czytając dialogi i patrząc na gesty, jakie postaci wykonują, odniosłem miejscami wrażenie, jakbym oglądał jakieś tanie i zarazem specyficzne anime. Jest to podobny poziom do ekranizacji Yakuzy w fartuszku. Tanie, bo te animacje nie są tak rozbudowane jak w pełnych odcinkach animowanych serii, i specyficzne, ponieważ akcja w znacznej większości, ale nie w całości, ma miejsce z perspektywy głównego bohatera. Sceny dla dorosłych wydaje mi się, że ponownie podniosły swój poziom wizualny, a w szczególności pod względem animacji. Niestety wydaje mi się, że poziom dialogów podczas tych scen zaczął lecieć w dół jak kurs rubla w ostatnich tygodniach. Oczywiście może mi się to tylko wydawać, bo nie jestem już horny gimbusem z technikum informatycznego. Tak, właśnie sam się klepię po pleckach, jakim to przestałem być spermiarzem. Wraz z kumplami stwierdziliśmy, że...
Wraz z kumplami, nie wciągaj mnie w to, kutasie zajebane.
<clears throat> Uznałem też, że o wiele ciekawiej byłoby zobaczyć animację, jak bohaterki nakurwiają w pingla, jeżeli patrzeć na animowane sceny dla pełnoletnich. Przynajmniej te mają wybór przed sobą, czy mają być zaprezentowane graczom, czy jednak nie. W tym drugim wypadku pojawi się tylko scenka z całowaniem. A propos, scen dla pełnoletnich nie znajdziecie ani w podstawce czwórki na Steamie, ani w postaci osobnego DLC do kupienia na tejże platformie. Trzeba więc je kupić na Denpasofcie. Niewielkie utrapienie, ale dla chcącego nic trudnego. Miałem nie mówić o fabule za dużo, ale jest to nierozłączny element gier takich jak Nekopara. W czwartej odsłonie głównej serii gracz doświadcza pewnego rodzaju wypalenia głównego bohatera, poznaje jego rodzinę oraz ma szansę na spotkanie dwóch kotobab spoza haremu cukiernika, jeśli dotrwa dalej niż połowa gry. Oficjalnie mogę już powiedzieć, że siostrze Protaga wali na dekiel. Jebać ją. Jebać ją i jebać jej kazirodcze fantazje. Kojarzycie może Fuko na Shoujo 03? Na niewtajemniczonych robi to spore wrażenie i nie mówię o takim pozytywnym wrażeniu. Niewtajemniczeni zostaliście ostrzeżeni. Mianowicie taki los powinien spotkać siostrę MC. No, może przesadziłem, ale kurwa. Jeśli do Horny Jail trafiają same horny osoby, to nie ma tam nikogo, kto nie jest horny, czyli wychodzi na to, że to raj dla takich ludzi.
Mission failed. We'll get them next time.
Wiele utworów grających w tle pojawiło się już w poprzednich 5 grach z serii. Pojawiła się też jednak masa nowych utworów, które grają tylko moment, czego przeciwnością jest utwór grany zawsze w scenach dla dorosłych. <laughs> Tak, wiem, że nawiązuję do tych scen co chwilę, ale co jest innego wartego uwagi w tej grze? No, może poza nowymi postaciami pojawiającymi się na ekranie, nowymi utworami, ładniejszymi animacjami, lepiej ułożoną fabułą. Ale o tym już mówiłem. Oszczędzę sobie jednak oddechu na plusy i minusy Nekopary Vol 4 ze względu na długość filmu, podsumowanie serii sprzed 15 miesięcy oraz brak rykczu z mojej strony, bo posiadam kubek z Volume 1.
Catboys Paradise to jednak inna chińska bajka. Chińska, bo pomimo prawdopodobnie tej samej linii czasowej co główna seria przeczy dotychczas ustanowionym zasadom. Chociaż też niekoniecznie, bo płciowy Uno Reverse Card nigdy nie był zaprezentowany w grach i technicznie to chuj wie, jakby się to trzymało kupy. To nie Gwiezdne Wojny czy przedziwne przygody JoJo, gdzie Lucas czy Araki zapomnieli. Fabuła jest nudna i ciągnie się jak flaki z olejem, a o ścieżkach fabularnych już nawet nie mówię. Jedna chujowsza od drugiej. Chociaż nie ukrywam, prawie każdy coś znajdzie dla siebie. Krótki spin-off głównej serii opowiada historię o czterech kotochłopach zatrudnionych w lokalu bezimiennej dziewczyny. Lokal ten dostała po dziadku, któremu się zmarło. Fabuła przedstawia kilka dni z życia ów bohaterki, zaczynając od dnia przed otwarciem lokalu. Gra jednak broni się naprawdę dobrym i spokojnym soundtrackiem. Nie mogę więc powiedzieć, że wszystko w tej grze jest chujowe. Slice of Life nie jest moim typem fabuły i szybko się przy tym nudzę, ale Nekopara była mega wyjątkiem. I dlatego też uważam, że utwory w tej grze są lepsze niż w całej głównej serii. Jednak to nie wystarczy, bo postaci wyglądają kartonowo, a same CG są o wiele lepiej wykonane. Szkoda, że jest ich tak niewiele. Przynajmniej aktorzy głosowi byli mega świetni. Są trochę popularni, więc jeśli oglądacie wiele animców, to pewnie już ich gdzieś słyszeliście. Początkowo jako żart na Prima Aprilis, teraz jako fakt, gra o kotochłopach nie dorasta do pięt głównej serii. Jej fabuła jest słaba, graficznie też jakoś tak średnio się na to wszystko patrzy, ale przynajmniej wyrównuje to ścieżka dźwiękowa, aktorzy głosowi i fakt, że gra jest kompletnie darmowa. Nekopara 4 za to jest świetna i fabularnie wypada lepiej niż pozostałe części serii. Teraz tylko czekać na Nekoparę 5, która ma być podobno ostatnią grą z głównej serii oraz to całe Nekoparaiten, o którym zresztą Suk zaginął. Ale <laughs> trzymam kciuki, że gdzieś tam za kulisami pracownicy to programują. Wybaczcie, że dziś w takiej formie, ale dużo się ostatnio na świecie dzieje. Zresztą nie tylko na świecie, ale też w moim małym makrokosmosie dzieje się sporo. Dostałem zajebiste propozycje gier na filmy. Nie są to w jakimkolwiek stopniu popularne gry, ale są na tyle zjebane, że na gołe oko widać, że niektórym spodoba się o nich materiał. Smacznej kawusi, pozdrawiam Manę. Do usłyszenia, cześć.
Jeszcze będzie mnie wciągał w recenzję.
No?
Ile płacisz?
Wróbel.
Ja się spytałem ile, a nie jak.
Euro w rublach ci będzie dawać.
2 euro. Ej, dobra, pasi mi to. Poproszę 2 euro. 2 euro i to zdjęcie z twoim podpisem.